Przede wszystkim mniejsze korki i szybszy czas dotarcia do celu. Ten projekt jest niezwykle ważny, jeżeli chodzi o płynność ruchu w mieście Krakowie. Dzięki zastosowaniu inteligentnych systemów dotyczących sterowania ruchem krócej będziemy stać na czerwonym świetle, a przy wjeździe już do Krakowa będziemy wiedzieć, którą trasę wybrać, żeby dostać się do miejsca docelowego. Ale to także jest rozwój informacji, jeżeli chodzi o transport miejski. Pojawią się dynamiczne, elektroniczne rozkłady jazdy, wiele wskazówek, które pomogą w upłynnieniu ruchu w Krakowie. On będzie pomagał zarówno tym, którzy mieszkają tutaj na stałe, ale także tym, którzy przyjeżdżają do pracy, na studia, prowadzić działalność gospodarczą. W takich dużych aglomeracjach, w takich dużych miastach konieczne jest zastosowanie nowoczesnych, inteligentnych systemów transportowych. Cieszę się, że Kraków jest jednym z pionierów tego typu systemów.
W kwestiach transportowych to jest w sumie siedemset siedemdziesiąt milionów złotych z różnych projektów, z, na różne cele. Mówimy tutaj z jednej strony o zakupie taboru, czyli nowe tramwaje, nowe autobusy, ale mówimy też o pozyskaniu środków na drogi rowerowe, mówimy o remontach torowisk, Starowiślna, o której było głośno, teraz Straszewskiego, Piłsudskiego. Mówimy również o tym, co dzisiaj, czyli inteligentne systemy transportowe, prawie pięćdziesiąt milionów. I oczywiście, że jeszcze tramwaj na Ozery jest na tej liście. Cieszy to, że te środki z K P O zostały odblokowane, że środki zewnętrzne generalnie ruszyły i co chwilę możemy się cieszyć z kolejnego, z kolejnego sukcesu, z kolejnej podpisanej umowy. Te wnioski, które są pisane, są dobrze składane, są dobrze przygotowane, za to chciałem bardzo serdecznie wszystkim urzędnikom, którzy przy tym pracują, podziękować i dla oczywiście ministerstwa i C U P T u, że, że ta współpraca naprawdę układa się bardzo, bardzo dobrze.
Chciałam przede wszystkim pogratulować miastu Kraków, które jest naszym beneficjentem, z którym współpracujemy od wielu lat, za bardzo dobrą pracę i za sprawny zespół urzędników, dzięki którym zarówno po stronie miasta, jak i naszej stronie udaje się podpisywać kolejne umowy o dofinansowanie ze środków unijnych. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda nam się podpisać kolejne umowy i będą kolejne dobre informacje dla wszystkich mieszkańców Krakowa.